Kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd produktów do, do oczu. Do oczu jakieś tusze, kredki do brwi, jakieś pojedyncze cienie, których nie widzieliście wcześniej, e, jakieś kremowe, tak, tak, e, jakieś kleje do, do, powie, do tych, do cieni i tak dalej, i tak dalej. To będzie krótki film. Przygotujcie się na ten, który tutaj widzicie, bo to będzie kolejny raczej. I tego jest ogrom. Także zapraszam Was na ten przegląd. Muszę zrobić przeglądy, bo muszę zrobić sobie tutaj porządki w tych wszystkich moich gratach. Bez tego dużo, jak wiecie. Więc co? Ja sobie przygotowałam tutaj pudełeczko na produkty do oddania lub wyrzucenia, ale raczej do oddania. Są tutaj produkty do, mm, do brwi. Aha, tu mam jedną produkt, którego nie pokazałam Wam w, w tym ustawym filmie. Jest to Lip Cushion z Catrice. Ja tego nie będę używać. Jest to fajne, fajny pomysł, coś z gąbeczką, coś takiego, wiecie, innowacyjnego, coś nowego. Niestety nie. Jak widzicie, jestem po nagrywkach poprzednich, no i moje ręce wyglądają w następujący sposób, także słoczy za dużo nie będzie. E, także tak, to raczej idzie do oddania. Więc tak, dalej. Tusze do rzęs. Nie wiem, czy to są wszystkie. Jakoś mało mi się ich wydaje, ale możliwe, że to będzie wszystko. I mam tutaj tych tuszy pięć. Pięć tuszy. Yy, sześć powinno być. Jeszcze powinien być taki brązowy, czekajcie. Z Essence. A ja go używałam jeszcze chwilę wcześniej. No to gdzieś musi być, ale jest jeszcze tusz z, z Essence, ale no to musicie mnie albo nie zrozumieć, tylko uwierzyć mi na słowo, że jest taki tusz, którego nie umiem znaleźć. Ale jest taki. No ale on zostaje. Dalej, Boże, jakie to jest brudne. Tusz z e, Oriflame Wonder Ultra. Ja sobie go zostawiam, bo chcę sobie go potestować. I musiałabym mieć jakieś pudło na te produkty, które zostawiam. E, dobra. Hm, nie wiem, mam... Dobra, na razie będę je tutaj odstawiać. Dalej jest Deli tusz, którego miałam po, tak, w zeszłym roku podobne opakowanie do przetestowania. Także tak. Mój ukochany tusz z Essence I Love Extreme. Jest to mój najlepszy chyba tusz, jaki miałam dotychczas, także, także tak.
Kolejny tusz, gdzie myślałam, że to jest czarny, okazał się brązowy. Ale ze Sky High, ale on jest, wiecie, no przed... użyję go, zużyję go raczej, bo ja brązowe tusze lubię. On jest otwarty, dlatego Wam go pokazuję. Dalej Call Me Queen, który używam obecnie i jest to jeden z fajniejszych tuszy zaraz po tym różowym z Essence. I szukam go i znalazłam tylko na Notino. O, tu jest ten brązowy. No stał tutaj zaraz, patrzcie. No jest brązowy z Essence Lash with Out Limits. Tutaj już jest go końcówka, więc raczej go e, za jakiś czas sobie go zużyję. On jest bardzo też fajny. Także te dwa tusze zosta-, znaczy te tusze wszystkie zostawiam. Dalej mam, e, co tutaj mam? Eyelinery, kredki, pisaki do piegów, kredki, kredki, e, kredki do brwi to zaraz. I coś mi się tu wysypało. Ale nie wiem co. Nie wiem, czy nie jakiś bronzer? Matko, jakie to brudne wszystko. Nie wiem, co mi się tu wysypało. Nie podoba mi się to. Nie wiem. E, bo to pudełko było czyste. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Dobra, może kiedyś do tego dojdę. D-, tutaj mam, e, eyeliner z Max Factora i wiecie co, ja sobie go od razu wyciągnę. Ale jest fajna, precyzyjna kreska. Fajna gąbeczka to jest. Dobra, ja sobie go wyciągnę od razu, bo brakuje mi eyelinera. Tu mam taką brązową, znaczy taką szarą kredkę z Max Factora. I to oddam. No, oddam. To jest taki szary odcień. To jest do oddania. Tutaj pisak do piegów jeszcze działa. Także tak, on zostaje. Kredka, którą mam w projekcie, ta fioletowa i ta zielona też z Oriflame, która jest w projekcie, więc ją zostawiam. Tu mam coś, czego jeszcze nie przetestowałam. Mm, taki brow gel. Nie wiem. Albo go używałam. Nie. Wiecie co? Ja go dam kumpeli. Ja nie będę tego trzymać. Nie jest mi to potrzebne. Ja mam swoje ulubione produkty do brwi i nie chcę nic kombinować. E, widzicie, to jest coś takiego. To jest taka szczoteczka. No nie jest to taki jakiś produkt, właśnie nie pokazałam wam go. Taka szczotka i no nie widzę tego. Jest to z Paese.
Może będzie to fajne, może nie, ale nie będę tego trzymała bez sensu, więc oddajemy. E, tu mam moje kochane, najukochańsze kredki do brwi z Rival e, Delup. Tak, Delup. Jeszcze mi zostały trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tylko siedem. To ja tylko trzy zużyłam w ciągu roku. Spoko. Hm. Fatalnie, fatalnie. Nie wiem. O nie, w koc. Chciałam w inne miejsce. Tu mam lepik do cieni z Glam Shopu. To zostawiam sobie. Tu mam taki żel do brwi z Oriflame. Sorry, że to jest takie brudne, ja nawet nie wiem z czego. To jest bardzo fajny żel. To akurat mogę sobie zostawić. Jest bardzo podobny do tego tutaj. Ja go bardzo lubię, ten żel, i to jest jedyny żel, który taki, wiecie, kolorowy, który zostawiam. Bo przezroczysty to jest ten z Han. Muszę wziąć chusteczki albo cokolwiek tutaj do czyszczenia. I to sobie zostawiam, bo to jest mój ulubiony laminator z Han. Ja bardzo go lubię i bardzo polecam. <clears throat> Tu mam kredkę z Bourjois, którą też mam w projekcie, ale bardzo rzadko po nią sięgam, w ogóle praktycznie. No ale jest, jest, jest. No i zostało mi tutaj pięć produktów, trzy, których jeszcze nie widzieliście na kanale, więc zaraz je też dam do pudełka do testów. Jest to jest tutaj, więc tutaj jest Brush Up by Maxineczka. To są te dwa e, cienie takie e, błyszczące cienie do powiek i to jest zero trzy chyba. Tak, to jest zero trzy lawenda, a to jest zero cztery Sparkle Bubbles. I to jest taki, takie pasty bardziej, więc to daję do testu. Oj. Tu mam e, taką, taki laminator do brwi. To nie wiem, czy to będziemy sobie testować razem. Pomyślę nad tym. Laminator z Glam Shopu, ale dam to do testów. Fajne, bo to jest takie maleńkie, siedmiogramowe pudełeczko. Zobaczymy. I tu mam tak, tu mam prawie zużytą taką pastę z Gen Z. Ja lubię takie rzeczy. Też to czasami używałam. Hm. To jest chyba zeszłoroczna kolekcja, jak się nie mylę. I to jest ten Gen Z Glitter Pasta zero jeden Euphoria. Ja sobie to dam tutaj, bo też to chcę zużyć. E, może też to będzie w jakimś projekcie zero, którymś się tym. E, glitter i to jest taki sypki glitter, ale tego mało używam na razie, więc to zostawiam. Więc spoko. I to wszystko w tym filmie.
Ej, ja zdałam sobie sprawę, że to już koniec tego filmu, e, bo wiecie co, tych produktów jest dużo, dlatego nie łączę. Wolę, żeby był e, filmik e, drugi i też lepiej to będzie wyglądało, bo to są oczy, a do twarzy przejdziemy sobie w kolejnym filmie. Także kochani, co? Zostawiacie łapkę w górę, komentarz, subka i aha, mogłam najpierw powiedzieć, ile tego mi zostało, tak ostatnio. Tu mi zostało trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, jeden, dwa, dwa, dwadzieścia dwa produkty mi zostały. A w sumie to dwa oddaję z tych takich e, produkty do brwi i jedna pomadka. Czyli pomadek było sześćdziesiąt dwa w sumie, to oddaję dwadzieścia dwa produkty do twarzów, twarzy, e, nie, do twarzy, do brwi i do ust. Także tak, kochani, zostawiajcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się w kolejnym. Buziaczki. Pa, pa.